Cześć, ja jestem Krzysiek, witam u mnie na kanale. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to możesz teraz kliknąć ten magiczny czerwony przycisk, gdzieś się wyświetli na ekranie. Możesz mnie również odwiedzić na Twitchu, twitch kropka tv jest na ciemno, czasami streamuję. Także możesz być i poglądać. Dobra. Nie mogę wziąć bandażu, okej. Tutaj się przed kopalnią ostatnio zatrzymałem. Super, że bateria jest. Mam już chyba ostatnią sztukę. O, jakieś trzęsienia. Czy tutaj będzie miła albo i niemiła niespodzianka? Mhm. Tutaj czy tutaj? A to jest pytanie. Kartka do przeczytania. Aha, teraz to już nic nie widzę. Dobra. Aha, czyli tutaj się nie przejdzie. No to sprawa jest jasna, gdzie trzeba iść. Samą paszczę lwa, tak? O to chyba Lynn tam słyszałem coś. Chyba. Chyba. Dobra, a jak tu się ten zanurkować, czy... No właśnie o to mi chodziło. Weź przepłyń na drugą stronę. Zapisywanie. Czyli coś jest na rzeczy. Dobra, tutaj się nie da przejść. No to teraz trzeba w dół.
You're not evil, Blake. Just confused.
Zamiast uciekać, to ja tam idę, nie? No ale wiem, no trzeba tam Lynn uratować. Łożesz kur... Ja myślałem, że on tu biegnie do mnie, nie? Bo to jakieś chyba zwidy są. Shit. Wszystko się wali. To którędy?
Fuck. Okay.
Makabryczne sceny. Się nagrało chyba. Tutaj ognisko sobie urządzili. Ludzki grill. Czemu nie mogę tutaj iść? Mogę. A tutaj nie mogę. Raczej się trzeba cofnąć. I w tamtą stronę. Tu chyba nic nie mogę zebrać. Dobra. Zmienię sobie baterię. Póki jeszcze mogę. Póki jeszcze jest spokój. Potem nie wiadomo, co będzie. Czy tutaj coś kurwa jest? Halo? Co tu jest? Ci to w ogóle są powieszeni na wszystkie możliwe sposoby. O, tutaj coś trzeba przejść. Tutaj coś trzeba przejść. O, tu jest chyba latarka. To chyba Lynn zgubiła. Bo w sumie kto inny miałby zgubić latarkę. Okej. O, muszę zaskoczyć. Zapisywanie. Dobra, to na razie się nie mam po co chować. Chyba. O kurwa. Mam uciekać? Nie? Czy tak? Zamknięte? Bo tak jakbym nie chciał, żebyś mnie wyskoczył prosto na twarz. Panie. Łożesz. Właśnie. Właśnie kurwa o tym mówiłem. Dobra, to już wiem, gdzie nie iść.
A tutaj było zamknięte przecież, nie? No, okej. To teraz szerokim łukiem muszę omijać te drzwi. Tylko pytanie, czy on tu kurwa za mną biegnie teraz. Chyba tak jest. Ja pierdolę, no żeż kurwa. Tej serio, zawał nie jest kurwa ciężko. Shit. Shit. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij, biegnij. Harry, ha... No i super. Run, Forrest, run. Co nie ten? Nie zauważył mnie tutaj? A te drzwi teraz się otworzyły. Chyba, bo wcześniej były zamknięte. Nie wiem, czy oni tutaj dalej są, czy ich nie ma już. Uleczę się, żeby w sumie szybciej biegać. No, tylko że w tą stronę nie ma znowu jak przejść. Wrong turn. Kurwa. On mnie tu chyba wyczai.
Dobra, wyjrz- wyjrzę. Chyba go tu nie ma. Albo jest. No tędy się nie da. Shit, zaraz mi bateria padnie. Te skurwysyny tu są. Jakbym się tak po prostu tam przebiegł. I jakoś szybko minął. Co mnie zauważy? Co jak mnie on tu mógł zauważyć niby? Tak sapiesz, sapiesz gościu, a w sumie to kurwa nic nie robisz. Ja tylko nie wiem, czy ja, czemu, czemu ja biegnę kurwa w jego stronę. Nie w tą stronę. No w tą stronę to też nie. Idziesz kurwa ode mnie. Dobra, to spróbujemy przebiec albo nie. Nie no, nie da się tak przebiec. Też oni mi tu stoją na drodze. Nie wiem, czy to o to chodzi tutaj? Żeby się przedostać przez to?
Ale znowu jestem chyba w punkcie wyjścia. No właśnie. Dobra, chyba jestem już sam, chociaż nie jestem co do tego przekonany. Tylko że stąd się chyba też nie za bardzo da wyjść, więc... Nie wiem, czy to taki świetny pomysł, żeby tutaj się zabarykadować. Hmm. Tu jest jakaś dziura. Ale w sumie to to nic nie daje. Się nie da tędy chyba przejść. Chociaż. Chociaż. Coś tu trzeba było nagrać. A ten wagon. Okej. Trzeba przepchać. Tylko nie wiem, czy to w tą stronę.
Nie wiem, czy oni tu idą. Czy aby nie? Serio? Mechanizm zablokowany? Dobra, to trzeba jej dać na inny tor. Teraz można przechodzić.
If you've done something, I want you to tell me.
Dobra, zmienię sobie baterię. I co tu dalej? No to chyba tędy. No to się pełzamy. Żeby mnie tu nie przysypało, no bo nie, nie zmiażdżyło.
Be careful, little eyes, what you see.
Ten wierszyk to był w szkole.
Eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little hands, what you do. Oh, be careful, little hands, what you do.
To jest więc jakiś potwór ze szkoły? Chociaż to jest kopalnia.
Użysz kurwa, co się dzieje? Dorwały mnie skurwysyny.
What have you done to Lynn? Where is she?
We are creatures of appetite. I want to feel your hunger. I want to see your true face. Your seed will burn this world.
Where's Lynn?
Spalą mnie na stosie.
I welcome her infant lord, naked, hiding nothing. I lay down this mask.
Oh God. You crazy motherfucker!
I show my true face.
Where is she?
Show me, show me your true face.
Ona mi to założy na twarz, tak? Albo sobie. Teraz się wszystko zaczyna walić.
We make this right.
Dobra, może się bym wyleczył.
He's come. Fruit of your lust, child, your father, the Christ we deserve. Watch.
Tylko mi teraz tu nie wyskocz. Dobra, w sumie to było na tyle. Jak się podobało, to zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach.